Około 50 maluchów z zaciekawieniem obserwowało, jak trójboiści podnoszą tak wielkie ciężary.
Zachęcamy dzieci do podejmowania wszelkich rodzajów sportów, rodziców. Dlatego też myślę, że może poprzez to dzisiejsze spotkanie zaszczepimy w nich jakieś zainteresowanie, miłość do sportu.
Sportowcy bardzo chętnie zgodzili się na pokaz swojej siły oraz prezentację wywalczonych pucharów i medali.
Chcieliśmy tutaj dzieciom pokazać, na czym polega trójbój, że podnoszenie ciężarów wcale nie jest takie straszne, że może być fajną pasją, że wcale też nie trzeba startować w zawodach, żeby sobie przyjść, potrenować tutaj u nas w siłowni. Chcieliśmy pokazać, że to też jest sport dla ludzi.
Adam Rudziński jest obecnie pracownikiem przedszkola i to z jego inicjatywy odbył się cały pokaz.
Nie, rekordy to może zostawmy sobie na zawody, ale gdzieś koło 200 kilo kolega siądzie w przysiadzie i na pewno gdzieś koło 130 kilo tu koledzy będą wyciskać. I między innymi też ja.
Dzieciom bardzo spodobał się ten sport, a w przyszłości może będzie dla nich formą na spędzenie wolnego czasu.
Mi się podobało najbardziej to, jak on podniósł bardzo tego dużo. No. Jak pan Mateusz podnosił tak sztangę.
Podoba mi się, kiedy pan podnosi ciężary.
Takie inicjatywy to dla dzieci doskonała możliwość na poznanie ciekawych ludzi, rozmowę z nimi i spotkanie na żywo mistrzów Polski czy świata.